Wnieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok.
Seniorzy z Kobylan wraz z Fundacją Laboratorium Inspiracji Społecznych przygotowali naprawdę fantastyczny projekt, którego celem było pokazanie przede wszystkim, że muzyka łączy niezależnie od wieku, niezależnie od doświadczenia. Pierwszy etap projektu był bardzo intensywny. Podczas tego etapu seniorzy brali udział w bardzo intensywnych warsztatach muzycznych, podczas których kształcili swój głos i przygotowywali repertuar. Następnie wraz z muzykami, wraz z zespołem, który ich wspierał od strony właśnie takiej profesjonalnej, muzycznej, przygotowali podkład muzyczny i nagrali dwie piosenki w studio nagrań.
Bo to było nasze marzenie, żeby kiedyś wydać płytę. O tym marzyliśmy. No i, no i cotygodniowe zajęcia z panem Karolem.
No, nasza praca była y, dość intensywna. Spotykaliśmy się co, co tydzień, po dwie godziny, po trzy godziny. Pracowaliśmy nad, e, dzielnie nad repertuarem. To nie był łatwy repertuar, bo y, i poruszyliśmy y, utwory Kory y, i Ryszarda Rynkowskiego. Ja z mojej strony chciałem im przekazać jak najwięcej wiedzy i pod kątem emisji i z samego wyrazu artystycznego, więc naprawdę dawali z siebie bardzo dużo i ja jestem z nich bardzo zadowolony i dumny.
Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony.
To dla nas wszystko była nowość. Przecież dla nas samouków takie śpiewanie jak, jak oddech brać, jak te wszystkie bum bum bam bam, <laughs> to, to było też takie trudne przestawić dla nas.
Ciężko się było po prostu przestawić.
No, może to dla...
No, bo myśmy tylko śpiewali, prawda?
Tak, tak.
A tu było już coś innego.
Już trzeba troszkę było pomyśleć też, także bardzo fajnie, fajnie.
Ćwiczyć.
Bardzo udane wycieczki, bo
Tylko tak mieszkamy, a nie wiedzieliśmy, że to jest zwane Srebrnym Miastem Olkusz, także bardzo udane i tak samo Pustynia Błędowska, na takich rzeczy nie widzieliśmy. Większość nie była w, w takich okolicach i nie widziała, także bardzo udane wycieczki.
Tak to wyszło spontanicznie z panią Anią.
Dzięki fundacji może nam się
Tak.
Wnieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok, wzleć ptakiem nad mgły, w obłokach mieszka świt. Wnieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok, wzleć ptakiem nad mgły, w obłokach mieszka świt. Wznieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok.